Zapraszam na wywiad z Maciejem J. Rodo na temat obecnej sytuacji turystycznej w Wiśle. Panie Macieju, co pan sądzi o zamknięciu wyciągów w Wiśle?
To nie tak miało być. Prawda, życie ludzkie jest ważne i nie mogę powiedzieć, żebym nie lubiał takich tematów, że obraniamy, prawda, tutaj seniorów, młodych, starych, wszystkich razem, ale co to, co to za życie, jak ktoś umrze w tym roku? Nawet nie na wirusa, ale na raka albo na inną chorobę. No to umrze ze świadomością, że już nie pojeździł sobie na nartach i to nie do końca jest taki rachunek zdrowy, mądry, że zamkniemy wyciągi, to ludzie nie będą się zarażać. Ludzie też muszą mieć coś z życia. Jakie w Polsce są przyjemności? Sanki, narty, jak łyżwy, ewentualnie pójść do zjeść jakiegoś, jak to się mówi, McDonalda.
No a tutaj ani zjeść, ani zjechać, tak więc no...
No tak, bo, bo to zjazd na nartach polega, że jest to czyn, czynność dwuczłonowa. Pierwszy, część tej, pierwsza część polega na przy użyciu specjalistycznych sprzętów, czyli kanap jest się na górę wyciągany, a później sobie kulturalnie człowiek zjeżdża. A teraz zostało to ograniczone do zjechania i ewentualnie na własny koszt, własnej siły mięśni trzeba wyjść na wierch. I powiem pani, że to jest dopiero chore, bo ludzie tak czy siak w takiej samej ilości jak zazwyczaj mm, przebywają na wyciągu, ale zamiast kulturalnie się relaksować, to chodzą w tej nazad. I proszę mi powiedzieć, a czemu to ma, czemu to ma służyć, do czego to jest komukolwiek potrzebne? W tej nazad, w tej nazad, w tej nazad, no.
No.
Człowiek obiektywnie nie może powiedzieć, żeby takie coś lubiał.
A proszę powiedzieć, no a teraz jak człowiek tak na świeżym powietrzu, to by i siadł w ciepłym i pojadł, a tu restauracje zamknięte.
Tak, pojadł by se wypił co dobrego. Jakieś smakołyki, prawda, z grilla, jak to się mówi, korytko, a tu nie ma. Ludzie, ludzie po, po prostu padają z, z wycieńczenia. Nie ma co jeść, napalą się na to wchodzenie i zjeżdżanie, a potem leżą trupy. I to nie od alkoholu są zgony, ale od wysiłku. I, i o tym się nie mówi. Też przysypuje się śniegiem. I doczekaj aż stopnieje, to będziemy myśleć sobie tu poczynić z tym, a na razie to cicho, no a taka prawda, no.
A panie, panie Macieju J. Rodo, proszę powiedzieć w takim razie jakieś alternatywne formy rozrywki, nie na świeżym powietrzu.
Na przykład kupić sobie grę komputerową, że zjazd na nartach, symulator i żeby tak przekroczyć tę granicę między Matrixem a światem rzeczywistym, no to ubrać się jak na narty, bez może nart, ale ubrać kombinezon, czapkę i mm, rękawice, gogle i siedzieć w takim pełnym rynsztunku przed komputerem i sobie tam przynajmniej wyobrazić, że się ma prawdziwą jazdę na nartach, a nie taką parszywą namiastkę komputerową. To, to bym proponował, bo proponowałbym też w jakiś sposób w domu zrobię, zrobić zjeżdża-, zjeżdżanie na nartach po schodach czy, czy po dachu, jeżeli ktoś ma właściwy dach sprofilowany, to można na dachu. No, są różne opcje. Można, można po prostu sobie położyć się do łóżeczka i niech się przyśni, że się na nartach jeździ.
<laughs> Bardzo dziękuję. Bardzo dziękujemy za wywiad.
Dziękuję.
Dziękuję. Ale coś